Co Wojtek?
Nie miałeś świadectwa z paskiem czy ze srebrną kartą. Nikt nie miał tej klasy.
Nie, ja zawsze miałem oprócz ósmej klasy. Zawsze miałem pasek, a w ósmej nie.
Zdjęcia. Cześć. To pamiętam.
Halo.
To pamiętam wszystkich twarze, ale jak mam...
No trochę ciemno jest, nie?
Bo wczoraj mówię, no, miałem też, też miałem spotkanie. I było tak, że mieliśmy tę dziewczynę, która pamiętała wszystko, opowiadała, jak szliśmy na wycieczkę.
No to
Już? Rozrabiał. Gdzie to, gdzie to?
A to najstarsza
To po prostu, po prostu
z tej klasy. Ja się gdzie pracowałam.
nie zmieniamy. Zupełnie,
Bardzo proszę. No teraz kilka słów do kamery.
Dziękujemy. Witam wszystkich.
O, i tak to miałem zrobić od razu. Jeszcze z powrotem. Teraz, aha, przepraszam, kilka słów do kamery, tak żeby było.
Witam wszystkich.
No nie, to już było.
To już było. Pozdrawiam wszystkich i życzę na przyszłość. O, bez okularów. Wszystkiego dobrego.
Zdjęcia wklejałem do, do
No i nie będę oryginalna. Pozdrowienia dla wszystkich.
O, tak,
Pozdrowienia dla wszystkich i do następnego spotkania.
Aha. Mhm, bardzo ładnie. No teraz coś do kamery.
Co?
To jest najgorsze, nie wiadomo co powiedzieć.
No co możesz mówić, no co?
Co mam powiedzieć?
No dobrze. No to teraz ten się, wykaż się.
Ale co ja, co ja mam powiedzieć? Czekaj, w drugą stronę patrząc. Ale czemu to jest tak ten... Ee...
To jest nitro włączone, nic widać.
Aha, Dokładnie, rozumiem. Odbicie ten, ten.
No.
A wszystko jest okej.
No to już powiedz teraz kilka słów do mikrofonu dla, dla ten, żebyśmy puścili to w internet, że inni.
Nie powiem.
A to
Nie, poczekaj, to poczekaj. A pyta, czy mazurki już piekła. No właśnie. Bo on chciał po świętach i super mazurki robię, rzeczywiście. Kiedyś tam byliśmy u niej, to takie mazurki, super, bardzo dobrze zrobiła.
Ja,
Motywowana te dzieci pod, pod Wziąć tak jak są.
nauczyć. Tak.
I od tej trzeciej klasy dziecko jechało na dwa przecinek trzy, jak ten przecinek, ja nie wiem, czy u was to jest, jak się wszystkie podmioty ten, do tej, do tej, do tej, do tej, do tej klasy, ale jej brakuje te pierwsze dwa lata.
No, no. Średnio. Tak.
Ona jest razem z jej młodszym bratem w dziesiątej klasie. Musiało to być w pierwszej, drugiej klasie.
Dokładnie.
Takie problemy.
Nie, nie, to jest tak. To jest, to jest wina wyłącznie.
To jej powiedział, nauczyciel powiedział, jak ona się zgłosiła, ty i tak już nie, ty, ty, ty tego nie umiesz.
Nie, dokładnie. Uwierz mi, nie pamiętasz tego.
Ty tego nie umiesz, powiedział jej.
Powiem inaczej, bo ty możesz nie pamiętać takich rzeczy.
Są tacy nauczyciele.
Ja powiem inaczej, ja nie pamiętam, jak mnie oblewała.
Ja to znam od dzieci, ja miałam naprawdę...
Nie pamiętam, ale pe są pewne rzeczy, które, które będę pamiętał.
Hamować zawsze, żeby za szybko nie spać.
Tak. Na pół do jedenastej na przykład idzie, ale ona i tak idzie, słuchaj, o ósmej czy o dziewiątej do szkoły.
Ale słuchaj, może chodzi na windę sobie pojeździć.
Nie, ona wiesz gdzie chodzi? Ona chodzi nie na windę, tylko ona chodzi na te, te. Kurde, jak to się teraz wspomniałam.
To, co przy szkole jest, te, te co na rolkach zjeżdżają.
A ja.
No, no.
No, tam mają, tam, tam mają punkt zbiorczy, nie? A co oni tam robią, to nie wiem, bo wczoraj było na przykład na gadu gadu, jakiś tam kolega napisał, Ola, musisz być tam pod tym, nie? Ja mówię, o, mam, ona do mnie, mama, o dwunastej tam idę. Ja mówię, nie idziesz. A czemu? Bo mi ma, jakiś tam kolega powiedział, że, że będę, że mnie tam coś zbiją, czy coś tam. Trudno, <laughs> wezmę policję. Różne sytuacje.
Nie!
Picie to pierwsza!
Zdjęcia robić.
Eee, picie piwa.
Picie pierwsza.
To nie jest pasja, nie?
To mus.
Pracować była pierwsza.
To jest wyjątkowo ciężki zawód.
Wiesz co, przypuszczam, że któryś z chłopaków będzie miał i mi internet puści.
I coś chciałam do niej wołać, a ona do mnie mówi pszt, nie? Żeby nikt nie słyszał, że my z Polski. A ja do niej mówię, jak ty taką Niemką jesteś, to gadaj po niej. No taki szok dla mnie był, że się tak wstydziła.
Oni są, E, znaczy moja, ten, moja kuzynka jest z Niemiec i tak dalej, ona jest...
Ja do dzisiaj, ja wam coś wam powiem. Ja byłam do siedemnastu lat w Polsce, a teraz jestem dwadzieścia jeden lat tam.
Niemczech.
Ja do...
Była torta i nie był na pierwszej komunii, pierwsza komunia Karoliny, tylko Marty było napisane na torcie. No i oczywiście, oczywiście wszystko nie rozmazali to, nie? Bo ta mała wie, zaczęła płakać, nie?
Mówię, no trzeba było łyżeczką ściągnąć.
No ale to no, że staram, staram się być konsekwentna, mówię, bo ty to gadasz i gadasz, ona tak sobie z ciebie nic zrobi.
Ewka, dwie strony.
On powie słowo na dziesięć, nie? I sobie robię z nim co chce.
Czemu mam być inna jak mamy?
No.
Też miałam zawsze ostatnie słowo. Się ojca bałam, ale zawsze ostatnie słowo. I bałam się go naprawdę. Ale stałam przed nim i Daj mi.
Sztywna.
I ani łzy nie zobaczysz.
O Jezu.
Ani łzy. A tak mi się głowa obła.
Żałujcie, że nie byliście.
Dokładnie.
Bardzo miło mi było was poznać wszystkich i do następnego razu.
Cześć, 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 cześć.
Grażynka Welc ma w plecy.
A Trojanowski to co?
A to nie wiem, co się stało.
Niech żałują, że ich nie było.
Dobrze.
Czekamy na następny raz.
Tak.
Pozdrowienia dla wszystkich.
Wszystkie e-maile dostaniesz teraz.
Kasia? Ty coś
Ja już mówiłam, ja.
To samo.
Ten nas kręci. Hitchcock, po prostu Hitchcock.
Zobacz, jak nic nie widać.
Niedawno, ale
Słaba jest, wiesz.
No to tu nie ma w ogóle światła.
No ale to wiesz, na to
Ale co, ja mam dalej dwadzieścia.
Ale to i tak.
Ja też.
Jesteśmy na barce, teraz się nagrywam, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podam dalej, możesz mówić.
Co ja mam mówić? Ja?
No.
Nie, ja nic.
No, możesz mówić.
Nie będę mówić, nie lubię.
O.
On nie jest medialny.
Nie, ja też nie jestem medialna.
Nie, no to jest konsekwentna, nie?
Ale zaraz mi e, zęby wybijesz kamerą.
Bo wiesz, ja czasami w domu nie, nie. Tak.
Ja w ogóle nie wiem, co ty mówisz, ale nie
Ale ja też właściwie nie wiem, co ja mówię.
Nie, ja na przykład nie, nie, nie zabrałam.
Ba- Basia dużo mówi.
Ona je.
Yy, co Basia dużo mówi? Przepraszam bardzo.
Czekaj, czekaj.
Przepraszam, Basia już się zamyka, nie mówi.
O. Basia jest dobrym.
Nie, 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 wy, proszę to wyłączyć.
Jeszcze nie. O Jezu, na siebie. Ja to...
Tak no. Nie, ja tam...
Ole, a znowu ty!
Nie, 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 proszę, to proszę bardzo, proszę koleżanki, o...
Nie, o, razem. O, czekaj, teraz, o, koleżanki, teraz.
Ja mówię, tam kieliszeczek malutki, tam łyczka nie zabronię, nie?
Basia, milcząca.
Bardzo proszę dalej.
No, teraz dalej.
No, no to mów. Pójdzie do bloopersami.
Beata, przyznaj się, że najbardziej dzisiaj stremowana byłaś ze wszystkich na spotkaniu.
Ja byłam.
Chyba nie.
No, nie.
Tak się cieszę. Chciałam się cofnąć. Jak masz na imię? Mariola. No nie, nie mogę cię skumać. No gdzieś to w twarz nie może, nie mogę.